Now I'm on the outside.
Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, mamy dzisiaj czwartek, pięknie słoneczko mi tutaj świeci. Przyszła do mnie wczoraj przesyłka od Bartka z Facebooka, w sensie na moim fanpage'u się dogadaliśmy i tak dalej, i tak dalej. Czekamy dalej na nowe kolekcje, ja czekam jeszcze na moją przesyłkę z Hiszpanii. Nie mam pojęcia, kiedy ona przyjdzie, pewnie jakoś w następnym tygodniu. Dobra, zobaczymy, co tutaj jest. Oj. Dobra, wylazło. <laughs> Widzę, że lubicie mi wysyłać folię bąbelkową. <clears throat> Tu. A, mam takie do Was pytanko na początek. Czy chcielibyście kolejny filmik unboxing z moją dziewczyną? Mam jeszcze jeden blisterek do otworzenia. Więc jeżeli chcecie, żebym nagrał film z moją dziewczyną, bo pod ostatnim filmikiem było mnóstwo łapek w górę, sporo wyświetleń, dużo komentarzy. Bardzo Wam się podobał filmik z moją dziewczyną, więc jeżeli chcecie jeszcze jeden filmik, żebyśmy nagrali unboxing, mam tam jakiegoś blisterka, chyba z Road to Euro, na rozgrzewkę mogę nagrać filmik z moją dziewczyną, żeby się bardziej wkręciła w otwieranie, więc jeżeli chcecie, to oczywiście zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem i go nagramy. Dobra, zobaczymy tutaj, co tutaj mam. Te bąbelki nie strzelają, a nie, strzelają, ale tak troszeczkę kiepsko. Tu mam list. List jest prywatny, nie czytaj na filmie. Dobrze, nie będę czytał. Prośba o dwa autografy i kasiorka. Kasiorka, no tak, bo tam kupiłeś ode mnie kilka kart. A zobaczę w sumie, na jakiej kartce mam ci się tutaj podpisać. A dobra, to zobaczymy później. Tutaj mam gratisik. Kolejny gratis, kolejny gratis, prezent. <clears throat> I tu mamy Polska. O, Polska biało-czerwoni. <laughs> I tu też mam gratisik kolejny. No to jest chyba ponumerowane. 1, 2, 3 i 4. Dobra. No czekajcie, zobaczę sobie tylko, na jakiej karcie mam się podpisać. Mam nadzieję, że tu nic nie przetnę. Zobaczę, czy wszystko przyszło tak, jak miało być.
Wiem, że się zdziwiłeś, bo wczoraj ci napisałem, dobra, wszystko jest ok, doszło. Także możesz być spokojny. Oczywiście przesyłkę wyślę ci jeszcze dzisiaj i jeszcze powysyłam do końca tego tygodnia przesyłki, które miałem tam wysłać do innych osób, bo potem w następnym tygodniu już za bardzo nie będę miał czasu. Widzę, że tu jest karta Ronaldo <laughs> i jedna z moich ulubionych, jak i nie tylko moich, karta Road to Euro 2016. Okej, nie wiem, czy mam ci się podpisać tutaj na górze, tu raczej powinien ci się Ronaldo podpisać. Także proszę cię, żebyś mi napisał w komentarzu albo na fanpage'u, czy mam ci się podpisać z przodu na tych dwóch kartach, czyli tutaj i tutaj. Ale jeżeli chcesz autografik, to oczywiście bardzo mi miło i oczywiście wyślę ci. A zresztą podpiszę ci się z przodu na karcie jednej i drugiej, bo jeszcze za chwilę polecę na pocztę wysłać już tą przesyłkę. No tu widzę troszeczkę karty są uszkodzone, ale to nic, bo to są gratisy, więc ja sobie z tym coś zrobię. Defensive Rock Vincent Kompany. Kurde, mogłyby już być te nowe karty, bo już jestem głodny. <laughs> I tu bazóweczki. Jeszcze key player Inan. Ja z tymi kartami takimi troszeczkę zniszczonymi coś z nimi zrobię, ale to może w jakimś innym odcinku. Lecimy z gratisem drugim. <clears throat> O, jest i mój prześladowca z Champions League, z update'a, to był Khedira. <laughs> On mnie prześladował. Hernandez, oficjalna piłka, Aogo i Nacho. Trzech piłkarzy z Realu. Tych dwóch już nie ma, jak wiecie. Nacho jeszcze gdzieś tam chyba jest. <coughs> Dobra, otwieramy sobie gratisik numer 3. Jest wczesna bardzo godzina. Dzisiaj zaspaliśmy z moją dziewczyną, w sensie do pracy. Budzik zadzwonił o 7 godzinie. Ja wyłączyłem ten budzik i poszedłem dalej spać i nie obudziłem mojej dziewczyny. I przeze mnie zaspała do pracy. <laughs> Dobra, One to Watch, tu mamy Master Rising, Round of 16, Shakhtar Donetsk, Defensive Rock Neuer, Cazorla, International Star, Tevez. No tutaj Tevez już fajnie wygląda. Rising Star. O, ale zaraz, zaraz. A ja nie kojarzę tego Risinga. To z jakiejś... Co to z... Bo aż się zatkałem.
Aha, dobra. Przepraszam. <laughs> Muszę się ogarnąć. I kolejny gratisik, już czwarty. I tu będą naklejeczki. Naklejek nie zbieram z ekstraklasy, ale jeżeli ktoś nie potrzebuje, to chętnie przygarnę, bo ja wiem, co z nimi zrobić. Znaczy na pewno ich nie wyrzucę, ale przydadzą mi się. Jeden z moich bardzo dobrych kolegów zbiera, więc jeżeli ktoś nie potrzebuje, chętnie mogę przygarnąć. I oczywiście jest to edycja 2015. Kurde, zapomniałem patrzeć się tu w kamerkę i nie wiem, czy wy w ogóle coś tam widzicie. O, Śląsk Wrocław, Korona. I tu jeszcze jest, widzę, Champions League 14-15. No, jeżeli chodzi o Champions League, no to spoko, bo mam albumy, więc mi się przydadzą. O, jest i Pepe. Jest i Pepe z Champions League 14-15. Także spoko. Spoko loko. <laughs> Arsenal. No już niedługo Liga Mistrzów rusza, będzie co oglądać. Także fajowo. Dobra, przesyłeczka, jak już widzisz, doszła. Wiem, że się zdziwiłeś wczoraj, że tak szybko, ale jest. Także spoko. Oczywiście. Aha, bo ja nie mam tu twojego adresu. No to chyba teraz nie polecę, bo pewnie siedzisz w szkole. Więc zaraz do ciebie napiszę na fanpage, żebyś mi wysłał adres. Aha, chyba że podałeś mi na liście. Zaraz zobaczymy. A, jest, napisałeś mi w liście. Dobra. Podałeś mi w liście adres, więc jest ok. No i co? To by było na tyle. To była przesyłka od Bartka. Bartek zakupił u mnie parę karteczek. No i wysłał mi kilka swoich. Niektóre były niezbyt w dobrym stanie, no ale nieważne. To są oczywiście gratisy. Ale no tak na przyszłość to bardzo bym Was prosił, żebyście, jeżeli już chcecie coś wysłać w gratisie czy coś, to wyślijcie jakieś takie troszeczkę te lepsze, nieponiszczone, bo ja szczerze mówiąc jestem przewrażliwiony. A na tych dwóch kartach oczywiście podpiszę Ci się z przodu, żeby nie było, czarnym markerem. <laughs> No i co? Jeszcze raz, jeżeli chcecie, żebym otworzył blisterek z Road to Euro 2016, wiem, że już wszyscy mają kompletną edycję, ale jeżeli chcecie usłyszeć głos mojej dziewczyny i żeby pootwierała sobie coś, tak żeby się zachęciła. Oczywiście ona chce nagrywać ze mną filmy. Niedługo będą nowe edycje, więc na pewno będę dużo tych różnych edycji nowych otwierał z nią, ale żeby się wkręciła, to mogę nagrać jeszcze z nią. Znalazłem blisterek, więc jeżeli chcecie, to zostawcie łapkę w górę.
300 łapek w górę pod tym filmikiem i nagramy filmik z moją dziewczyną. Unboxing, tam blisterka sobie, niech otworzy, poczyta nazwiska. Fajnie jej to wychodzi. Dobra, to co? To by było na tyle. Ja Was pozdrawiam, życzę Wam miłego dnia i co? Czekamy dalej na nowe edycje. Pa, pa! <laughs> Trzymajcie się ludzie, hejka!